Hej dziewczyny, dzisiaj jest czwartek, właśnie wróciłam z, z egzaminu gimnazjalnego. Dzisiaj właśnie ostatni dzień, e, język angielski. Egzamin był dość trudny, ale wydaje mi się, że sobie nawet, nawet, nawet poradziłam. Jeżeli byście chcieli oddzielny filmik co do egzaminu, moje wrażenia, jakieś rady, które bym chciała po-, e, powiedzieć dziewczynom, które piszą w przyszłym roku, no i chłopcom też, to kciuki w górę lub e, piszcie mi tam pod filmikiem na dole, żebyście chcieli coś takiego, bo ja chętnie zrobię taki filmik. E, nawet jeżeli mnie nie będziecie prosili, to może też zrobię, jak będę miała czas. I bardzo dużo osób prosiło mnie już dawno, żebym zrobiła, żebym zrobiła jakieś outfity. I pod ostatnim filmikiem, gdzie życzyłam wam powodzenia co do egzaminów, to też mnie dziewczyna poprosiła, żebym zrobiła outfit egzaminowy. Ja nigdy nie chciałam robić e, outfitów, ponieważ, no wiecie, ja mam dość duże wymiary i nie wiem, i myślałam, że nikt tego nie będzie chciał oglądać, ale już dobra, poszło. Postanowiłam, że zrobię. Chciałam wam zrobić przed wyjściem, ale po prostu byłam tak zdenerwowana, żebym w ogóle nie mogła z siebie wydusić słowa. Teraz też mówię szybko, bo jestem w ogóle taka nieogarnięta. Ale okej, może zacznijmy od e, makijażu, jaki mam na sobie. Ja się trochę odsunę. E, więc tak, e, na sobie mam podkład e, z Biodermic, o którym też usłyszycie w zakupach i, w, i tam w jakimś innym filmiku. E, e, korektor e, z Essence Stay All Day. E, pod oczy. E, puder z Manhattanu, ten sypki. E, dwa tusze, czyli srebrny z Eveline Volumix Fiberlast i zielony Essence Multi Action False Lashes. I coś tam jeszcze mam, eyeliner, eyeliner z Essence Pisaku. Ja nie wiem, czy wy ten eyeliner tutaj zobaczycie. Chyba, chyba coś widać. E, i, i co? E, I pomadkę z Essence Stay Matte Lip Cream w numerku zero jeden e, Velvet Rose. Ok, i teraz zaczynamy e, ubranie. I od razu wam powiem, bo miałam na sobie bransoletkę, tylko że ona mi ostatnio zleciała przed chwilą i już mi się, że tak powiem, nie chciało jej zakładać. E, to jest taka bransoletka e, z zawieszkami. One się chyba nazywają Charmsy. Ja ją dostałam od mamy na urodziny, jest naprawdę bardzo fajna, tylko ma takie tutaj zapięcie, które po prostu często się odpina i ja bardzo uważnie ją noszę. Więc jeżeli ktoś ma tą bransoletkę, to wie, że zapięcie jest takie sobie i... A bransoletka jest naprawdę, no zobaczcie, jest prześliczna. Nie wiem, czy to się nazywa Charms, mi się tak wydaje, ale jeżeli wiecie, to napiszcie mi tam e, na dole. I teraz zaczynamy od outfitu. Moich butów pewnie nie zobaczycie, ale e, jeżeli chodzi o buty, to mam takie buty na koturnie. Kupione w Deichmannie za jakieś osiemdziesiąt złotych.
E, dobra, dobra. E, potem mam takie czarne jakby leginsy, tylko trochę grubsze, e, żeby było mi ciepło, bo wychodziłam bez kurtki, bez niczego. I ja je kupiłam chyba na Allegro. Potem mam taką zwykłą e, białą bluzkę lnianą. Taką z kieszonkami, ona jest dość luźna. E, ona jest kupiona w B P C chyba na Allegro. I jeżeli chodzi o włosy, to mam spięte włosy taką dużą spinką, żeby mi nigdzie nie, nie latały. I to wszystko to mój cały outfit, jakoś nie ma tego strasznie dużo. A, i na policzkach mam jeszcze róż. E, róż z Wibo, oczywiście zapomniałam. I kolczyki mam takie małe e, kwiatuszki. Ok, i to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej outfitów, to piszcie mi na dole i kciukujcie w górę, bo jest mi to naprawdę bardzo potrzebne. Tym mnie motywujecie. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!